Siemano, z tej strony Miłosz z kanału Rap Talk, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o dziwaczna akcja z udziałem Eminema. Kanye miał przyczynić się do choroby żony. Reto robi przerwę od muzyki. Sokół obchodzi święta w październiku. Mata disuje Krychowiaka i Quebonafide. Yung Adisz z brudami na rap grę. Enzo i Nafas w konflikcie z Dzigim. Ale jeszcze zanim polecimy z newsami, to ślicznie proszę o zostawienie łapki w górę i podbicie tego filmu, żeby troszeczkę rozhulać algorytm. No i w sumie to chyba tyle, nie ma co przeciągać, lećmy z odcinkiem. W ostatnich dniach w amerykańskich mediach pojawiła się kolejna historia związana z osobą Eminema, tym razem jednak nie z jego kariery muzycznej, a z niecodziennego incydentu na Florydzie. Bo 54-letnia kobieta została zatrzymana po tym, jak w jednej z lokalnych restauracji odmówiła zapłaty za posiłek, tłumacząc obsłudze, że rachunek pokryje sam Eminem. No i jest to kolejny przypadek, gdy artysta jest wbrew swojej woli wciągany w zachowanie fanów balansujących na granicy obsesji. Całe zdarzenie miało miejsce w Silver Springs, w lokalu Daryl's Dog Gone Good Diner. Kobieta zidentyfikowana jako Jennifer Kleber po zakończonym posiłku miała odmówić zapłaty, argumentując to rzekomym małżeństwem z raperem. Prawnicy restauracji wezwali policję po tym, jak klientka utrzymywała, że rachunek pokryje jej mąż, czyli Eminem. No i jak się później okazało, nie był to pierwszy taki wybryk. Wcześniej miał już próbować unikać płatności, powołując się dokładnie na tą samą historię. Po zatrzymaniu przez policję kobieta trafiła do aresztu, gdzie postawiono jej zarzuty oszustwa wobec właściciela restauracji. No i jak łatwo można się domyśleć, raper nie ma żadnego związku z tą sytuacją. Według najnowszych informacji z amerykańskich mediów, Eminem obecnie jest w związku ze swoją wieloletnią stylistką, czyli niejaką Katriną Malotą. Sytuacja z Florydy to więc kolejny przypadek, gdy nazwisko artysty zostaje wykorzystywane przez osobę próbującą zwrócić na siebie uwagę lub po prostu uniknąć odpowiedzialności. Co dość ważne, nie jest to pierwszy raz, gdy wokół Eminema pojawiły się podobne historie. W 2022 roku do jego domu w Michigan włamał się mężczyzna o nazwisku Matthew Hughes, który to dostał się na teren posesji, wybijając szybę cegłą. Wtedy został zatrzymany, lecz 4 lata później ponownie wtargnął na jego teren, tym razem przez otwarte drzwi. Według ustaleń policji miał ukraść rower, a następnie uciec z miejsca zdarzenia. Sprawca został jednak rozpoznany przez ochronę i schwytany kilka dni później w jednym z lokalnych sklepów. W czerwcu tego roku zapadł wyrok. Facet został potężnie skazany, bo na karę do 30 lat pozbawienia wolności za włamanie i nękanie, z możliwością ubiegania się o warunkowe zwolnienie dopiero po 18 latach. Także te wszystkie sytuacje idealnie pokazują, że Eminem od wielu lat jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci światowego rapu. Na jego życie prywatne bywa bardzo często obiektem zainteresowań mediów i obsesyjnych fanów. I chociaż znany jest z utrzymywania dystansu od publicznego życia i unikania rozgłosu poza muzyką, to przypadki takie jak ten z Florydy czy włamanie do chaty w Michigan pokazują, że granica między popularnością a obsesją bywa niezwykle cienka.
W najnowszym odcinku programu The Kardashians pojawił się wątek, który natychmiast obiegł media na całym świecie. Bo Kim Kardashian ujawniła, że lekarze zdiagnozowali u niej niewielkiego tętniaka mózgu. Widzowie mogli zobaczyć fragment, w którym celebrytka poddaje się badaniu rezonansem magnetycznym i dzieli się obawami ze swoją siostrą. Cała sytuacja szybko nabrała rozgłosu i to nie tylko z powodu samej diagnozy, ale też domniemanego źródła problemów zdrowotnych, którym miał być długotrwały stres związany z rozwodem i burzliwą relacją z Kanye Westem. Ale do konkretu. Podczas nagrań do programu Kim zdecydowała się pokazać moment, w którym poznaje wynik badania. Ujawniono, że w jej mózgu wykryto niewielkiego tętniaka. Zmianę, która sama w sobie nie musi stanowić bezpośredniego zagrożenia, ale wymaga regularnej kontroli. Decyzja o publicznym pokazaniu tego fragmentu miała podkreślić szczerość Kim wobec widzów i otwartość na tematy zdrowotne, o których celebryci raczej rzadko kiedy mówią wprost. No i według lekarzy, którzy przeprowadzili badania, tętniak mógł rozwinąć się na skutek długotrwałego stresu i przeciążenia psychicznego. No i Kim miała sama przyznać, że intensywny okres po rozwodzie z Kanye Westem oraz medialne napięcia wokół jego kontrowersyjnych zachowań znacząco odbiły się na jej samopoczuciu i kondycji psychicznej. Sami specjaliści zwracają uwagę, że emocjonalne przeciążenie, chroniczny stres i nieustanne napięcie mogą przyczyniać się do powstawania tętniaków lub nasilać istniejące problemy naczyniowe. W przypadku Kardashianki mogło to być połączenie wielu czynników: presji medialnej, napiętych relacji rodzinnych, no i nieustannego życia w centrum zainteresowania wielu, wielu ludzi. No i po emisji tego odcinka temat natychmiast stał się jednym z najczęściej komentowanych w sieci. Widzowie wyrażali wsparcie dla Kim, a jednocześnie zwracali uwagę, jak silny wpływ na życie i kondycje psychiczne ma nieustanny stres. Nie zabrakło także głosów, że publiczne mówienie o chorobach przez osobę o tak dużym zasięgu może pozytywnie wpłynąć na świadomość społeczną. No ale z drugiej strony tak otwarte insynuowanie, że to Kanye może być głównym powodem czegoś tak poważnego, także wielu osobom się nie spodobało, szczególnie jego słuchaczom. Także już tak podsumowując, sprawa tętniaka Kim Kardashian pokazuje, jak duże znaczenie może mieć stres w codziennym życiu, nawet u osób, które z zewnątrz wydają się mieć wszystko pod kontrolą. Lekarze zalecają jej regularne kontrole i unikanie nadmiernego napięcia, co w przypadku jednej z najbardziej medialnych osób całego świata nie będzie takim łatwym wyzwaniem. Pokazuje też to, że za blaskiem fleszy i światem luksusu często kryją się poważne konsekwencje życia w nieustannym stresie. Kilka dni temu Wojtek Sokół zaskoczył fanów nagraniem i zdjęciami, które wielu mogłoby uznać za materiał przygotowany dopiero na grudzień. Weteran opublikował materiały utrzymane w pełnym świątecznym klimacie, z choinką, prezentami i klasycznym zimowym nastrojem. Tylko że tym razem wszystko wydarzyło się 2 miesiące przed świętami. W postach widać Sokoła w świątecznym swetrze, siedzącego przy fotelu obok udekorowanej choinki. W tle pojawiają się prezenty, a cała scena wygląda jak kadr z grudniowej reklamy lub teledysku. W tym otoczeniu Wojtek opowiada o swoich przygotowaniach do świąt, wspominając, że postanowił zająć się nimi wcześniej niż zazwyczaj. W dodatku w trakcie nagrania macza piernika w kubku z kakao i z uśmiechem składa widzom życzenia. I chociaż materiał trwa zaledwie chwilę, to jego styl i kompozycja sprawiają wrażenie przemyślanej mini produkcji. To typowy dla Sokoła zabieg. Połączenie humoru, dystansu i estetyki, która od razu przyciąga uwagę odbiorców. Na ten moment nie wiadomo jeszcze, czy film ma stanowić element większej kampanii promocyjnej, czy jest to po prostu zwykły luźny żart. W sieci szybko pojawiły się spekulacje, że może to być zapowiedź nowego projektu, nadchodzącej dużej współpracy lub kreatywnej akcji marketingowej. Ale jedno jest pewne, październikowa choinka i piernik w wykonaniu Sokoła to pomysł, który wśród fanów wywołał sporo uśmiechów. Dla niektórych to po prostu oryginalny sposób na rozpoczęcie sezonu świątecznego, a dla innych sygnał, że raper planuje coś większego. Warto też wspomnieć, że działania tego typu nie są w przypadku Sokoła niczym nowym. Weteran wielokrotnie wykorzystywał media społecznościowe do nieszablonowych pomysłów, które łączyły elementy humoru, ironii i stylowej realizacji. Filmik z piernikiem to kolejny przykład tego, jak potrafi bawić się konwencją, jednocześnie angażując swoją publiczność w pozornie prostą, ale przemyślaną formę przekazu. Także Sokół po raz kolejny udowadnia, że potrafi zaskakiwać, nawet wtedy, gdy chodzi o tak zwykły temat jak święta. Publikując nagranie w październiku, raper połączył poczucie humoru z autorskim stylem, a jednocześnie pokazał, że potrafi skutecznie przyciągać uwagę odbiorców bez żadnej muzycznej premiery czy kontrowersji. A biorąc pod uwagę tempo, w jakim Sokół zaczyna przygotowania do świąt, można się tylko zastanawiać, co jeszcze planuje pod tą październikową choinkę. Mata znów wywołał spore zamieszanie, tym razem nowym disem, zatytułowanym Grass Roots. Choć kawałek ma lekki, humorystyczny charakter, to jego treść momentalnie przyciągnęła uwagę słuchaczy, bo raper w satyryczny sposób odniósł się do Quebonafide oraz samego Grzegorza Krychowiaka. W diss tracku Matczak nawiązuje do niedawnego transferu Krychowiaka, który zaskoczył kibiców, przenosząc się z profesjonalnych lig europejskich do amatorskiej drużyny Mazura Radzymin. W numerze pojawia się również wątek Quebonafide, który podobnie jak Krychowiak reprezentuje barwy tego samego klubu. Zresztą to właśnie Quebo odpowiada za transfer Krychowiaka, gdyż jest on w pewnym sensie medialnym włodarzem drużyny. Utwór utrzymany jest w konwencji klasycznego rapowego dissu, jednak już po pierwszym przesłuchaniu można wyczuć, że raper podszedł do tematu z dystansem i poczuciem humoru. To raczej zabawa konwencją i pastisz środowiskowych sytuacji, niż poważny atak wymierzony w konkretne osoby. Natomiast tło całej tej sytuacji jest równie zaskakujące, co sam ten kawałek. Bo jeszcze kilka lat temu Grzegorz Krychowiak grał w Sewilli, z którą świętował triumfy w Lidze Europy, a później przeniósł się do PSG, gdzie trafił za 45 milionów euro. Dzisiaj natomiast 34-letni pomocnik wraca do gry na poziomie amatorskim, dołączając do Mazura Radzymin, drużyny z warszawskiej okręgówki. Debiut Krychowiaka odbył się wczoraj i od razu przyciągnął uwagę mediów. Piłkarz zaliczył asystę, zobaczył żółtą kartkę, a cały mecz przyciągnął wyjątkowo dużą publiczność. W barwach Mazura zagrał także Quebonafide, który od jakiegoś czasu aktywnie wspiera projekt klubu, łącząc muzykę z pasją do sportu. Co dość ważne i trzeba to powiedzieć oraz pokazać, po zakończonym spotkaniu, w którym Krychowiak zaliczył swój debiut, Quebo został zapytany przez dziennikarzy o diss Maty, ocenę debiutu Grześka oraz ogólne wrażenia po meczu.
Panie Jakubie, kiedy narodził się ten pomysł Grzegorza Krychowiaka?
Ja muszę milczeć, słuchajcie, to są tajemnicze, wszystko tajemnicze informacje.
Okej, a długo namawiał pan?
To jest wszystko dyrektorstwo sportowe.
Obarczony wielką tajemnicą.
Okej, a jak pan ocenia występ?
Grześka?
Debiutanta.
Grześka?
Tak jest.
Nie no, myślę, że mecz był super, tylko kurczę, troszkę nam zabrakło szczęścia.
A występ indywidualny Grześka. Jak pan ocenia?
Powalczył na pewno, <laughs> jest pozytywnie. Tak, tak. Bardzo dziękuję.
Kuba, ale parę piłek ci rzucił na skrzydło.
Tak, tak było chyba. Ja się stresuję, słuchajcie, ja jestem po meczach, ja się nie nadaję do oceniania, ja tu jestem do biegania, do załatwiania.
A jeszcze pytanie, kontrakt na ile?
To zobaczymy, cały czas trwają negocjacje. Zobaczymy.
Odpowiesz na diss Maty, czy nie?
Zobaczymy. Nie, no słuchajcie, to przecież to jest, myślę, że...
Mogę na plecach?
Nie, nie prowokujcie mnie takimi pytaniami, bo to nie ma sensu, w sensie w ogóle.
Reto zaskoczył swoich fanów najnowszym ruchem artystycznym. Po premierze projektu Dzieci Gorszego Boga zapowiedział, że zamierza na pewien czas wycofać się z muzycznej aktywności. Jak sam podkreślił, nie jest to koniec kariery, a jedynie przerwa potrzebna do złapania oddechu. Natomiast Dzieci Gorszego Boga to najnowszy album wydany pod szyldem projektu Styx Wagon, który to Reto stworzył wspólnie z grupą bliskich współpracowników. W skład zespołu weszli Wróbel, Nader, Marko i Lisek. A na płycie pojawili się także goście z różnych zakątków sceny, m.in. Bilon, Onar i Polski. No i projekt ten miał być dla Reto powrotem do muzycznej współpracy, ale na własnych zasadach. Jak wyjaśnił, celem było stworzenie muzyki opartej na autentyczności, emocjach i wspólnym działaniu, bez żadnej kalkulacji i presji zasięgów. W dniu premiery albumu na kanale artysty pojawił się także teledysk do numeru Kasta, który to otworzył nowy rozdział w jego twórczości. No i wraz z premierą płyty Reto ogłosił, że po latach intensywnej pracy potrzebuje się na chwilę zatrzymać i nabrać troszeczkę dystansu. W social mediach zapowiedział, że na jakiś czas rezygnuje z nagrywania i aktywności w internecie. To decyzja, która, jak sam zaznaczył, nie oznacza końca kariery, a raczej moment na przewietrzenie głowy i znalezienie nowych inspiracji. Ale co ważne, nie zamierza całkowicie znikać ze sceny. W przyszłym roku planuje wystąpić na kilku koncertach, utrzymując kontakt z publicznością, ale bez żadnej presji regularnych premier czy medialnego rozgłosu. No i nie ma co, ostatnie lata w karierze Reciaka to okres nieustannej aktywności. Liczne single, współprace, trasy koncertowe i presja wynikająca z popularności. Decyzja o przerwie wydaje się więc naturalnym etapem w jego drodze twórczej. Pomysł na Styx Wagon był próbą powrotu do korzeni i odświeżenia energii, ale także zapowiedzią, że Reto szuka nowego balansu między pasją a życiem prywatnym. Co dość ważne, jego komunikat spotkał się z dużym zrozumieniem ze strony fanów, którzy to od lat obserwują jego rozwój. Od energicznych solowych projektów po bardziej dojrzałe, refleksyjne brzmienie ostatnich lat. W ostatnich dniach Yung Adisz ponownie zwrócił na siebie uwagę, publikując serię mocnych wpisów na Instagramie, w których to wprost skrytykował obecną kondycję polskiego rapu.
Adisz, który w ostatnim czasie rzadko udzielał się w sieci, tym razem nie gryzł się w język, otwarcie mówiąc o tym, że według niego scena straciła autentyczność i szczerość. Na Instastory opublikował kilka dłuższych wpisów, w których zarzucił środowisku muzycznemu, że wielu artystów przestało tworzyć z pasji, a zaczęło kierować się wyłącznie kalkulacjami biznesowymi. Według niego duża część branży została podporządkowana wytwórniom, które mają kontrolować wizerunek i treści swoich artystów. Yung Adisz stwierdził, że współczesny rap coraz częściej przypomina grę pod algorytmy i statystyki, a nie muzykę płynącą z autentycznych emocji. Dodał też, że polityczna poprawność stała się sposobem na utrzymanie zasięgów i unikanie cenzury, co jego zdaniem stoi w sprzeczności z duchem hip-hopu. Większość branży pierdoli o przemianie i nawrocie, bo wytwórnie ich mają na smyczy i to, co się dzieje na rap scenie, to farmazon. Bycie politycznie poprawnym w dzisiejszych czasach to nie hip-hop, tylko rap dla ciot, które się sprzedały i nie robią rapu z serca, tylko na odpierdol, byleby nie złapać jakiegoś shadowbana, co im spierdoli zasięgi i spierdoli dochód kasy. Panie i panowie, i tak jesteśmy skancelowani, więc powiem wam tak, wróciłem, dostałem cancel, więc mam wyjebane. Już nic mnie nie zrani. Rap poszedł ze mną na dno jak Titanic. Jestem tu po to, by prawdę ujawnić. Warto przypomnieć, że o Yung Adiszu w ostatnich miesiącach było raczej cicho. Raper ograniczył swoją aktywność do pojedynczych singli, a jego ostatni album ukazał się jeszcze w 2023 roku. W 2024 pojawił się gościnnie na składance wytwórni Def Jam, gdzie wystąpił obok innych artystów związanych z labelem, jednak później zniknął z medialnego obiegu. Także jego obecne publikacje mogą sugerować, że planuje powrót i chce ponownie zaznaczyć swoją obecność, tym razem w mocno bezkompromisowym stylu. No i ostre wypowiedzi Yung Adisza wywołały duże poruszenie, a fani zaczęli się zastanawiać, czy raper rzeczywiście planuje nowy materiał, którym rozliczy scenę z jej komercyjnego kierunku. I nie byłby to pierwszy przypadek, gdy artysta krytykuje środowisko, jednak wiele podobnych deklaracji w przeszłości kończyło się na słownych zapowiedziach, niestety bez muzycznego ciągu dalszego. Na ten moment ciężko ocenić, czy Adisz przygotowuje powrót w formie nowego projektu, czy jego wypowiedzi to jedynie spontaniczna reakcja na to, co dzieje się w branży. Pewne jest jednak to, że raper wciąż potrafi przyciągać uwagę i nie boi się mówić tego, co myśli, nawet jeżeli oznacza to ryzyko kolejnych kontrowersji. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Przede wszystkim skąd taka nagła deklaracja ze strony Adisza oraz czy wierzycie w to, że ten faktycznie rozliczy scenę i stanie się w pewnym sensie orędownikiem prawdziwości. Napiszcie na dole, sekcja komentarzy należy do was. Dzigi Sharks najwyraźniej nie zamierza zwalniać tempa, jeżeli chodzi o jego ostre wypowiedzi pod adresem innych twórców. Po ostatnich akcjach z Kaczym i TPS-em, które odbiły się sporym echem w sieci, ten ponownie postanowił zabrać głos, tym razem uderzając w stronę Enzo i jego brata Nafasa. Ale po kolei. Pierwsze sygnały, że Dzigi nie darzy Enzo sympatią, pojawiły się już na samym początku jego internetowej aktywności. W jednym z pierwszych wywiadów, jeszcze w początkowej fazie swojej medialnej obecności, otwarcie mówił, że mimo iż ceni muzykę Enzo, to nie przepada za jego osobą. Uważał go za przewiezionego i sugerował, że jego wizerunek jest mocno przerysowany.
Co sądzi o Enzo i Rydzie Warrior?
Ha!
No, Rydę poznałem, Rydę lubię ogólnie, nie? Także spoko.
Enzo to ten z Warszawy, co rapuje, nie?
Tak, i Ryda też. No i sądzę, że Ryda ma rację w tym sporze ogólnie, nie? Enzo jest pseudogangsterem, nigdy nic w życiu nie zrobił, robi siebie kota, wylatywał w 15 osób na, nie wiem, na jedną osobę, to jesteś takim gangsterem, że to nie wiadomo co. Nie lubię Enzo, uważam, że jest przewieziony, a jego nuty lubię.
No, ja też parę kawałków słucham, to spoko.
No ty dobre. No.
Kilka dni temu temat ponownie powrócił, gdy Dzigi zamieścił na swoim Instagramie stories, w którym został zapytany o swoją opinię na temat Enzo. Odpowiedź była bezpośrednia. Stwierdził, że nie darzy go sympatią, nazywając go pseudobandziorem o wadze 50 kg. Natomiast 2 dni temu konflikt przybrał nieco ciekawszy obrót. Dzigi udostępnił na swojej relacji nagranie od użytkownika o pseudonimie Ernest Sharks, który prawdopodobnie jest jego bliskim znajomym. Na udostępnionym, kilkasekundowym nagraniu można było zobaczyć, że brat Enzo, Nafas, prowadzący podcast Capcore, wysłał głosówkę, której treści nie udało się jednak w całości odsłuchać. Jednak ze szczątkowej transkrypcji oraz podpisu można wywnioskować, iż Nafas miał rzekomo grozić wjazdem do domu rodzinnego przyjaciela Dzigiego i wspomnianego Ernesta.
Kurwa. Co mam, kurwa, no do twoich starych pojechać, wjechać im na chatę, kurwa.
Nafas, ciapate kurwisko grozi w Polsce, że przyjedzie do rodzinnego domu naszego brata. Kurwiska warszawsko-afrykańskie właśnie, do zobaczenia. Na pytanie na przyszłość, nas trzech, was 10, sprzęt. No cóż, wszystko wskazuje na to, że do listy rapowych wrogów Dzigiego, oprócz Kaczego, TPS-a, dołącza również Enzo i jego braciak Nafas. Napiszcie na dole, czy według was takie wojowanie ze wszystkimi dookoła odbije się Dzigiemu czkawką i zostanie za te słowa rozliczony, czy może jednak nic się nie stanie i ten nadal będzie prowadził swoją kontrowersyjną narrację. Jestem szczerze mega ciekawy, co macie do napisania, także sekcja komentarzy należy w 100% do was. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.